Witajcie kochani. Kolejną kolendą, której dzisiaj się nauczymy, będzie to kolenda Skrzypi Wóz. Do tej kolendy potrzebny nam jest schemat na 4. Od razu Wam go pokażę. Tyle, że będziemy go grać troszkę szybciej. W takim tempie. Do tej kolendy wykorzystamy następujące akordy. G-dur, C-dur, D-dur i E-moll. Przejdę teraz do prezentacji tej kolendy. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Na początku pokażę Wam wstęp. Po wstępie, jak policzymy ostatni akord do 4, przechodzimy od razu do zwrotki. Jeszcze raz. Teraz refren. I powtarzamy. I w dół. Mam nadzieję, kochani, że nauka tej kolendy nie przyniesie Wam jakiejś większej trudności. Jedyna taka wskazówka ode mnie, starajcie się ćwiczyć ją na początku w wolnym tempie i stopniowo dopiero przyspieszać, aż osiągniemy efekt końcowy, czyli tempo szybkie.